Rödl & Partner on Air.
Dzień dobry, Jarosław Kamiński, adwokat, Associate Partner w kancelarii Rödl Partner. Zapraszam Państwa do wysłuchania kolejnego podcastu z zakresu danych osobowych. Dzisiejszy podcast skupi się na tematyce pozyskiwania przez pracodawców danych osobowych pracowników i kandydatów do pracy. W podcaście rozmawiać będą Grzegorz Gęborek, radca prawny, Associate Partner z oddziału gliwickiego oraz Klaudia Kamińska-Kiempa, radca prawny i menedżer z oddziału krakowskiego. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w drugim odcinku, który będę miała przyjemność nagrywać z moim kolegą. Dzisiaj będziemy dla Państwa łączyć się ponownie z naszego biura w Krakowie przy pięknej pogodzie za oknem. Ja nazywam się Klaudia Kamińska-Kiempa.
Grzegorz Gęborek.
Drodzy Państwo, Grześku, dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o takim temacie, który chyba nieustannie jest tematem ciekawym. Czy to patrząc na przepisy prawa pracy, czy przepisy dotyczące ochrony danych osobowych, czyli rekrutacja do pracy i kandydaci.
Tak.
Bardzo często w naszej pracy zawodowej pojawiają się pytania dotyczące tego, jakie dane możemy zbierać, jakie musimy, czy jest potrzebna zgoda, czy tej zgody nie potrzeba. I dzisiaj chcielibyśmy naszym słuchaczom chyba przybliżyć temat dotyczący rekrutacji i tych wszystkich wątków, które z rekrutacją są związane, czyli ochrona danych osobowych, zbieranie zgód tych słynnych, o których można czytać na różnych stronach i o których rozpisuje się internet. To przejdźmy od razu do rzeczy i zacznijmy od początku. Czyli powiedzmy sobie najpierw, jakie dane pracodawca w procesie rekrutacyjnym może pozyskiwać od kandydata tak zupełnie bezpiecznie.
O, to jest dobre pytanie, wiesz, bo jakie może, to podkreślam, bo takie, jakie by chciał, to jest całkowicie osobna kwestia.
To jest...
No i też osobną kwestią jest to, co pracownik nieraz wysyła pracodawcy, a lubią wysyłać dużo.
A lubią wysyłać dużo i sporo.
I muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi z perspektywy RODO, to kwestie związane z danymi osobowymi kandydata do pracy są dość dobrze uregulowane. I jest to chyba taka materia, która dotyczy każdego, bo każdy pracodawca zatrudnia, każdy dział HR się z tym spotyka, a kandydat te CV swoje wysyła do pracodawcy. Jeżeli chodzi o takie dane podstawowe, które są bezpieczne dla pracodawcy, to kodeks pracy na pewno pozwala nam na bezpieczne zbieranie imion, nazwisk pracownika, daty urodzenia, kandydata na pracownika, przepraszam, daty urodzenia, no oczywiście danych kontaktowych, bo jakoś trzeba się z tą osobą jeszcze <laughs> skontaktować, żeby chociaż poinformować ją o wyniku rekrutacji.
Zdecydowanie.
No i oczywiście możemy prosić o wykształcenie, kwalifikacje zawodowe i przebieg tego dotychczasowego zatrudnienia tej osoby. Jeżeli chodzi o te ostatnie trzy punkty, to tutaj jest takie obwarowanie, które wprowadził nam ustawodawca i te dane generalnie powinny być pozyskiwane, jeżeli jest to niezbędne do wykonywania pracy przez tę osobę na tym konkretnym stanowisku.
Pytanie, na ile to jest weryfikowalne? Jeżeli pracodawca sobie postanowi, że takie dane są mu potrzebne, czyli udokumentowanie dotychczasowego doświadczenia czy wykształcenia, na ile w sytuacji na przykład kontroli organ może zarzucić, że takie dane nie mogły zostać zebrane. To chyba nie do końca jest weryfikowalne. To jest takie dosyć
Na pewno będą takie przypadki, które będą dość jaskrawe, jeżeli mamy kogoś choćby do zatrudnienia na stanowisku handlowca, powiedzmy, tak? I chcielibyśmy zobaczyć jego dyplom z uczelni wyższej, z Wydziału Matematyki albo Ochrony Środowiska, a on nam sprzedaje soki, no to myślę, że do końca tutaj można by polemizować. Czy to jest niezbędne, tak?
jasne.
Natomiast w wielu przypadkach może się okazać, że jednak to doświadczenie czy te wykształcenie, które dana osoba posiada, jednak w jakiś sposób się wiąże. No tutaj już niestety pracodawca musi sam ocenić, czy te dane, których żąda od pracownika, czy one rzeczywiście są adekwatne do tego celu, w którym je przetwarza, czyli po prostu skuteczne przeprowadzenie rekrutacji.
Bardzo często też jest tak, że kandydaci do pracy sami dzielą się tymi informacjami, bardzo bogato dokumentują swoje wykształcenie, począwszy czasami nawet od szkoły podstawowej. Mnie się zdarzały <laughs> takie rekrutacje. Dotychczasowe doświadczenie i pytanie, co z tym fantem zrobić, kiedy my o te dane nie prosiliśmy kandydata, a kandydat mimo wszystko nam je w swoim CV zapisuje i przekazuje. Czy tutaj widzisz jakiś kłopot?
Myślę, że tutaj na pewno trzeba się skupić na tych tak zwanych przesłankach legalizujących przetwarzanie danych osobowych i tutaj myślę o tych zwykłych kategoriach danych, tak? Tych, które nie stanowią tak zwanych danych szczególnych kategorii czy danych wrażliwych. I na pewno w takiej sytuacji trzeba się zastanowić, czy na podstawie tych przepisów kodeksu pracy, które nam to legalizują, przetwarzanie tych danych, my te dane możemy przetwarzać. Jeżeli nie, ale koniecznie musimy te dane przetwarzać jako pracodawca, przyszły pracodawca, musimy się zastanowić nad inną przesłanką legalizującą. Czy na przykład możemy skutecznie uzyskać zgodę pracownika na przetwarzanie tych danych, przyszłego pracownika, i jeżeli jest taka możliwość, jeżeli chcemy te dane przetwarzać, no to taką zgodę powinniśmy uzyskać. To też troszkę działa, wiesz, w obie strony, bo myślę, że wszyscy się z tym spotykamy, że wszędzie, przynajmniej na początku, jak RODO weszło, byliśmy tymi zgodami zasypywani wręcz. Tak? Do wszystkiego była potrzebna zgoda, a to do końca nie jest tak, że zgoda wszystko nam tutaj usprawiedliwia i zgoda jest remedium na wszystko, bo tych przesłanek legalizujących przetwarzanie dane osobowe jest znacznie więcej. No i w niektórych sytuacjach ta zgoda, szczególnie w prawie pracy, nie będzie przesłanką właściwą, a jeżeli będziemy się chcieli na niej oprzeć, to będzie to wręcz w niektórych sytuacjach wprowadzenie w błąd pracownika.
Zdecydowanie. A jakbyśmy teraz odwrócili trochę optykę, czyli wyobrazili sobie pracownika, który nie wyrazi zgody na przekazanie danych innych niż te, które są w kodeksie pracy. Jak w procesie rekrutacyjnym powinien postępować pracodawca w takiej sytuacji?
Jak powinien postępować? No my się powinniśmy zastanowić, czy w ogóle koniecznie musimy prosić o te dane. Tak? I niekoniecznie tutaj pracodawca musi mieć coś zdrożnego na celu, ale jeżeli takiej zgody nie uzyskamy, no to tutaj pojawiają się zawsze kwestie związane z dyskryminacją choćby, tak, w nawiązywaniu zatrudnienia i tym, jakie konsekwencje pracodawca legalnie może sobie wyciągnąć z tego. I przepisy regulują to w zasadzie wprost, że odmowa wyrażenia takiej zgody, kiedy to jest uzasadnione przez pracownika, no nie powinna prowadzić do jakiegoś gorszego traktowania przy nawiązywaniu stosunku pracy. Myślę, że tu już mogłabyś nawet więcej powiedzieć wtedy, jak ta dyskryminacja będzie traktowana i jakie roszczenia nawet mogą się pojawić ze strony kandydata.
To jest oczywiście jedna kwestia, a to też jakby wiąże się a propos roszczeń kandydata, tak teraz sobie o tym pomyślałam, o tym, przez jak długi czas po zakończonej rekrutacji powinniśmy przechowywać dokumenty tych kandydatów, z którymi nie został zawarty stosunek pracy. Bo to też jest taki temat, który budzi kontrowersje, dlatego że znowu Urząd Ochrony Danych Osobowych wydaje bardzo stanowcze, ale w moim przekonaniu dość ostrożnościowe rekomendacje w tym zakresie.
Mhm.
Pracodawcy oczekiwaliby trochę innych rozwiązań. Jak z tym sobie poradzić? To znaczy w sytuacji, w której nie zdecydujemy się na zawarcie stosunku pracy z kandydatem, mamy jego CV, różnego rodzaju inne dokumenty, które w trakcie rekrutacji on nam je przedkładał. Dobrze oboje wiemy, że istnieje takie zjawisko jak dyskryminacja na etapie zatrudnienia. I teraz w sytuacji, w której taki kandydat, z którym nie został zawarty stosunek pracy, będzie występował z roszczeniami przeciwko pracodawcy, idąc tą drogą wytyczoną przez prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, który mówi, że bezwzględnie po zakończeniu rekrutacji z tymi kandydatami, z którymi umowy nie zostały zawarte, mają zostać zniszczone. Jak pracodawca ma udowodnić, że jego działanie nie miało charakteru dyskryminacyjnego, kiedy on nie ma już żadnych dokumentów w tym zakresie, ba, może nawet nie pamiętać, że taki kandydat ubiegał się u niego o pracę. Oczywiście my tego w tym podcaście nie przesądzimy, co tutaj <laughs> zrobić, ale to jest jedno z takich wyzwań, z którymi w kontekście przepisów RODO, wszelkich rekomendacji funkcjonujących w obrocie pracodawcy się mierzą.
Tak, zdecydowanie jest to pewne wyzwanie i też trzeba rozumieć dwie sytuacje. Ta, o której wspomniałaś, że już definitywnie z tą osobą no nie chcemy nawiązać stosunku pracy, oraz sytuacja, w której na tym etapie nie chcemy, ale być może w przyszłości. I w tej pierwszej sytuacji, i co gorsza, kiedy możemy się spodziewać roszczeń od kandydata do pracy, to jest możliwe, choćby te związane z dyskryminacją przy nawiązywaniu stosunku pracy. No, znamy to stanowisko prezesa urzędu, ono w zasadzie sprowadza się do tego, że te dane osobowe nie powinny być dalej przetwarzane przez tego przyszłego pracodawcę. No, wiem, że w praktyce też takie rozwiązania funkcjonują, że te dane jednak są przetwarzane. W klauzulach informacyjnych wtedy zamieszcza się informację, że one są przetwarzane przez okres tutaj, w jakim skutecznie mogą być dochodzone roszczenia przez tego kandydata do pracy. Ale co do zasady, chyba już jest takie utarte w zasadzie stanowisko prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, że nie jest to praktyka do końca prawidłowa. Także znowu musielibyśmy wyważyć sobie tutaj nasze interesy jako potencjalnie pracodawca, który może być pozwany przez takiego kandydata. No i z drugiej strony kwestie związane właśnie z ochroną danych osobowych, stanowiska prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Myślę, że tutaj nie ma do końca takiego całkowicie bezpiecznego pod względem prawnym rozwiązania.
Chociaż doświadczenie pokazuje, że dla niektórych pracodawców to, co powie prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych, jest jednak takie quasi święte i bardzo często te dokumenty rekrutacyjne, one rzeczywiście po zamknięciu całego procesu są po prostu niszczone. Tak żeby nie było żadnych wątpliwości, że one są w jakimkolwiek stopniu, w jakimkolwiek zakresie jeszcze przetwarzane.
Tak, to jest dobra sytuacja. Jeżeli już nie chcemy z nich korzystać, no mamy... No i oczywiście tu są dwa rozwiązania, no bo rekrutacja zawsze może się zakończyć na dwa sposoby. Albo dojdzie do zawarcia umowy o pracę, albo i nie. No jeżeli oczywiście niszczymy te dokumenty po tym, kiedy definitywnie już nie chcemy nawiązać stosunku pracy, to jak najbardziej okej. Osobną kwestią są te rekrutacje przyszłe, czy tak zwana rekrutacja ciągła. I tutaj też szczególnie działy HR, które prowadzą takie rekrutacje, powinny pamiętać o prawidłowym udokumentowaniu zgód przyszłego kandydata właśnie na przetwarzanie tych danych osobowych na cele przyszłych rekrutacji. Tutaj jest też bardzo dobrze oznaczyć sobie okres, przez jaki chcemy brać ewentualnie pod uwagę tego kandydata i będziemy te jego dane w tym okresie przetwarzać.
Pojawiają się właśnie też takie stanowiska, to tylko w takim krótkim uzupełnieniu, że w sytuacji, w której my przechowując dokumentację kandydatów, z którymi z różnych względów w określonym momencie nie zawarliśmy umowy, wskazując okres, przez jaki my te dokumenty jeszcze będziemy trzymać, to mogą być 3 miesiące, to może być 6 miesięcy, w takiej sytuacji powinniśmy być względnie bezpieczni względem przepisów o ochronie danych osobowych, no bo nie ukrywajmy, że na etapie rekrutacji to tego się wszyscy boją, że dojdzie do jakiegoś naruszenia przepisów dotyczących ochrony danych osobowych.
Tak.
Zresztą w 2018 roku te kary, które były zapisane w RODO, w ogóle wyprzedzały sławą samo RODO. Więc gdzieś tam jeszcze w świadomości pracodawców te wysokie kary funkcjonują. No ale one też są nakładane z drugiej strony. To nie jest tak, że te przepisy po prostu sobie funkcjonują w eterze, tylko rzeczywiście zdarzają się sytuacje, w których kary są nakładane. Być może akurat nie ze względu na kwestie dotyczące rekrutacji, bardziej tak zwany wyciek danych, prawda?
Prawda?
Ale no, o tym też gdzieś tam trzeba pamiętać, że te przepisy dotyczące kar są i one nie są przepisami, które są tylko po to, żeby były zapisane, tylko z nich rzeczywiście organ może skorzystać.
To prawda, kary się pojawiają się coraz częściej i w coraz większej wysokości, to trzeba podkreślić. I w obszarze HR także się pojawiają. Pojawiały się także w zasadzie zanim RODO stało się modne, bo bazy CV czy takie programy, które pozwalały na generowanie dokumentów aplikacyjnych także no, były przedmiotem ataków hakerskich. Tak? Także no, trzeba mieć taką świadomość, że jeżeli gdzieś mamy jakieś dokumenty zamieszczone na serwerach, czy korzystamy z jakichś takich właśnie maszyn wirtualnych, które nam generują pewne dokumenty, to te dane są gdzieś zapisywane i mogą być wykradzione. Także to niekoniecznie musi być tak, że to nasze CV wypłynie od pracodawcy, bo mogło wypłynąć na przykład z takiego generatora internetowego, gdzie sobie wpisaliśmy, to nam ładnie to ułożyło, mogliśmy sobie wszystko graficznie zrobić, wyszło dość profesjonalne CV z tego, a następnie te dane gdzieś tam mogą wypływać.
Oczywiście.
Później jest to przedmiotem zainteresowania urzędu. Oczywiście mogą się pojawić kary, jeżeli urząd dopatrzy się tam jakichś nieprawidłowości po stronie administratora. Tego trzeba mieć świadomość. Natomiast z perspektywy właśnie odpowiedniej retencji, tak, czyli okresu przechowywania tych danych, to jest najprostsza kwestia, którą dział HR powinien mieć na uwadze, tak? Czyli na jakiej podstawie my te dane przetwarzamy w ramach CV, w jakim celu, czy jest to ten cel tej naszej rekrutacji jednorazowej, czy dłuższy okres tej rekrutacji ciągłej, czy jakiejś periodycznej. No i na pewno kwestie związane z usuwaniem tych danych, tak? Bo jeżeli my tych danych już nie będziemy mieli, jeżeli ten cel nam się skonsumował, nie potrzebujemy ich, to powinniśmy je usunąć. Tak?
Bo już nie ma podstawy do tego, żeby je po prostu dalej przechowywać, czyli de facto przetwarzać.
I to, czyli de facto przetwarzać.
Bo to też bardzo często, nie wiem, czy też się z tym spotykasz, słyszę zdanie, ale my to tylko przechowujemy.
Tak, no niestety przetwarzanie danych osobowych to jest bardzo pojemna definicja, otwarta i w zasadzie tam nam wchodzą wszystkie czynności.
Wszystko można wrzucić do tego worka, dokładnie. Wydaje mi się, że chyba te wszystkie takie najważniejsze aspekty dotyczące rekrutacji i tematów z tym związanych Państwu pokrótce przedstawiliśmy. Bardzo Ci dziękuję za wyczerpującą i ponownie bardzo ciekawą rozmowę i mam nadzieję, że usłyszymy się w kolejnym podcaście.
Dziękuję. Myślę, że cykl RODO w HR jest jak najbardziej pasjonujący.
Zdecydowanie. Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Rödl & Partner on Air.